sto różnych laptopów. A jakie to są? Między innymi naprawdę mamy teraz różny asortyment, na przykład tutaj takie najtańsze ceny, mamy oczywiście takie też lepsze z Dell, mamy na przykład dwa w jednym, macie trzysta sześćdziesiąt, także każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy oczywiście H P, mamy różnego rodzaju przede wszystkim rozmiary laptopów, mamy piętnaście i sześć, mamy dwanaście i pół, dodatkowo mamy na przykład tutaj Ryzen, mamy tu laptop dwa tysiące dwudziesty trzeci, także każdy znajdzie na pewno coś dla siebie. Dodatkowo mamy oczywiście coś dla graczy M S I albo dla osób, które lubią tą markę MacBook Pro z Apple. Także naprawdę asortyment mamy bardzo różny, a nawet jeśli mamy jeszcze iPady. Także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Także zapraszamy do nas na ulicę Łazarza dziewiętnaście w Krakowie oraz na naszego WhatsAppa, który znajduje się w opisie profilu.